Znajdujemy się na gdańskim Dolnym Mieście, przy ulicy Wróblej. Choć ostatnie tramwaje kursowały tutaj w dwutysięcznym roku, to ich duch wciąż jest tutaj obecny. Stojący obok mnie wagon to popularna sto pięć, czyli tramwaj typu sto pięć N A. Został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w zakładach Konstal w Chorzowie. Skąd się tutaj wziął i jaką funkcję obecnie pełni? Wagon numer dwanaście czterdzieści jeden powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku jako typ sto pięć N i od początku służył w zajezdni Wrzeszcz. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych odbył epizod na wypożyczeniu do zajezdni Łąkowa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeszedł naprawę główną w zakładach w Krakowie, kiedy to został przebudowany na typ sto pięć N A. W zajezdni Wrzeszcz służył do dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to przeszedł na stan zajezdni Nowy Port, gdzie obsługiwał głównie linie cztery i dziesięć. Na Dolne Miasto trafił w dwa tysiące piętnastym roku. Od tego czasu pełni funkcję pomnika historii, pamiątki po dawnej trasie do zajezdni Łąkowa, zamkniętej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Tramwaj od kilku lat jest obiektem związanym z szeroko pojętą kulturą. Jego stałymi użytkownikami są opowiadacze historii Dolnego Miasta, którzy od lat wykorzystują go do wystaw czasowych, fotograficznych bądź malarskich, czy drobnych wydarzeń integrujących społeczność lokalną. Pierwszym wydarzeniem w tym pojeździe, w którym jako Stowarzyszenie G T A W P K G G mieliśmy przyjemność być współorganizatorem, była Choinka Dolnomiejska dwa tysiące dwudziesty trzeci. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w porozumieniu z Fundacją Gdańską, właścicielem wagonu, nasze stowarzyszenie Grupa Tramwajowo-Autobusowa W P K G G ma możliwość być jego współadministratorem, za co bardzo dziękujemy. W czasie sezonu letniego dwa tysiące dwudziestego czwartego poddaliśmy tramwaj gruntownemu czyszczeniu i udostępniamy go społeczności w formie regularnych dyżurów. Nasze plany przewidują między innymi wystawy tematyczne, spotkania z młodzieżą szkolną czy kino plenerowe. Jednak najpierw tramwaj wymaga podstawowych prac utrzymaniowych. Naszymi priorytetami są uzyskanie źródła zasilania oraz zabezpieczenie przed nadmierną korozją. Zapraszamy do śledzenia naszych bieżących działań na naszym profilu na Facebooku oraz do odwiedzania nas w tramwaju, w miejscu, do którego tramwaje już nie dojeżdżają. Pamiętajcie, Gdańskie Dolne Miasto, ulica Wróbla, nieopodal dawnej zajezdni Łąkowa. Do zobaczenia!